Siema, maniacy kolejowi, witam w kolejnym odcinku. Co dzisiaj? Zestawionko. Jak widać, ja już jestem gotowy. Mogę pokazać. Wagony rozpakowane, lokomotywa stoi. No i kurczę, po ostatnim super losowanku, <laughs> które mi się kurczę zdarzyło. Czekajcie, jeszcze tu przepnę kable, żeby ładnie to wyglądało wszystko. O, bo na razie podłączam prąd bezpośrednio pod tory. Tak gdzieś tam z boku. Po ostatnim kurczę filmie unboxingu zrobiłem na końcu losowanko i muszę powiedzieć, że szok normalnie. Tyle ludzi napisało, że <laughs> No niestety, tak to jest. Tak to bywa. Ale podobała mi się jedna wypowiedź. Wypowiedź polegała na tym, że mamy 7 dni tygodnia i w każdym dniu tygodnia mogę zestawienie zrobić z jedną lokomotywą z 7, które mam. Fajna sprawa. No dobra, jedna była tam odpowiedź z jedynką, a jedna odpowiedź była jeszcze z Vectronem od EGP. Bodajże. No, ale dobra, no to jak 7 dni w tygodniu, bo taką odpowiedź wybrałem, no to zaczynamy od numer 1, czyli RheinCargo. Stawiam na tory. RheinCargo stoi, gotowy, prawie stoi, uwaga, dobra, stoi. Teraz zobaczymy, czy się porusza, czy wszystko działa. Ok, RheinCargo sobie działa, fajnie jedzie. Puszczamy dzisiaj prawym torem w lewo na dużym głównym dookoła. No i rozpakowane wagony. Jak już wiecie, jakie to wagony, to są właśnie te wagony. Są to. Tylko zrobię inaczej, wiecie co, bo ja mam taki bajer, a one strasznie ciężko się wturlawywują się na to wszystko. Czekajcie, ja sobie jeszcze ją trochę przesunę, tą lokomotywę. Pojedź sobie dalej. A i tak dużo widać, bo szeroki kąt dzisiaj włączony. Brudny tor. No, brudny tor. Coś tu zaś nie działo. Z tego co widzę. Zaraz sobie to przeteguję, dobra. Zaraz wezmę takie specjalne coś, o takie, i to sobie przetrę tutaj. I to widać, że ten kawałek.
Oszalał. Ok, przetarte, już powinno być ok. No i taki nakładacz do wagonów, jak ja to mówię, nie wiem jak to się nazywa wstępnie, ale robicie tak i on sobie powinien i już na miejscu. <laughs> Tak, podoba mi się. Bardzo fajne te wagony, bardzo krótkie sprzęgi, tyle mogę też powiedzieć. Bardzo krótkie, bardzo, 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 bardzo króciutkie sprzęgi. Więc zobaczymy, jak sobie na moich zakrętach poradzą. Mam nadzieję, że sobie poradzą odpowiednio te wagony. Ok, wczepiony, przesuwam dalej. No, lokomotywa jest ustawiona na prawdziwy start, także wiecie, daję na połowę, na full, a ona i tak ładnie wystartuje, tak jakby w prawdziwym life'ie, jak to się mówi, w prawdziwym życiu. Więc trzeba też się z tym tutaj ciach, kolejny. Zaraz Wam pokażę, jak krótko są te wagony porozstawiane. A i co jest jeszcze fajnego, nie pokazałem Wam, kurde, jednego bajeru w unboxingu. Patrzcie, to się rusza, to się rusza, to się rozkłada. Można to rozłożyć i powstaje jedna długa platforma przy ładowaniu, także <laughs> piękna sprawa. Dobra, kolejny ciach dołączony. Sprawdzam, że wszystkie są poskładane te wjazdy. Trochę to odsunę, bo tam już nie będę miał miejsca. Dobra, na prostych torach jeszcze stoi. Jeszcze dwa. Mam nadzieję, że starczy tutaj na dwa. Okej. Jak nie, to ten ostatni. O, tu na dole też się otwierają te platformy, oczywiście, żeby nie było, tak? Tutaj, patrzcie. One tutaj też są otwierane, o tu. Na dole i u góry. Obydwie się otwierają. I tu, i tu. Także fajna sprawa. I teraz ja muszę to tak popatrzeć, żeby na górze, znaczy na dole, żeby były pozamykane, bo jak mi będą otwarte, to mi się będą wagony rozłączać. Z tego, co kojarzę. Bo będą tutaj ze sprzęgami kolidować, więc tu trzeba o kurde, i wyskoczył. No i widzicie, i taka robota. Dobra, siedzi? Nie, nie siedzi. Powtórka z rozgrywki, będę się męczył? No nie, dobra, jest. Bo jak się rozłożą, to będą się kolidować, kurde. Ze sprzęgiem i muszę je poskładać ładnie. Dobra, poskładane, poskładane. Ostatni! Ostatni, chodź, chodź, chodź. Ładnie, ładnie masz wskoczyć. O, ładnie wskoczył. Trzymają sprzęgi, mam nadzieję. To mogę już zabrać. Bardzo przydatna rzecz. Dobra, szybka rundka kontrolna, czy się nic nie porozłącza. Nie musicie na nią patrzeć. Ja będę na babole patrzył.
Tam widzę na zakręcie jest dobrze. Tam sobie radzą fajnie. Teraz główny zakręt i tutaj jest lekka przerwa w torowisku, więc zobaczyć muszę, jak sobie poradzi na tym. Dobra, ładnie przejechały. No i jesteśmy na miejscu. No i fajnie. No i wszystkie 6 nie rozszczepiły się ładnie. No, na równo ekranu, na równo ekranu dojechało. <laughs> No i dobra. Już Wam pokazuję, jak ładnie skład wygląda z bliska. Kamerę trochę tu poprzestawiam. Aha, dajcie mi sekundę. Wyjmę telefon z uchwytu. Uchwyt wywalę oczywiście na ziemię, bo mi jest niepotrzebny, bo wszystko pójdzie z rąsi. <laughs> Z rąsi, tak, na razie z rąsi. Także o, tak wygląda składzik na makiecie. Się tu kurde baranek przewalił. O, skubany, no. Stoć masz, krowa też widzę, byczy się. O, owca opyla trawę. Reszta stoi, reszta stoi. Rolnik stoi, stoi, dobra. No i tak wygląda skład RheinCargo z wagonami. Jak widać, autolawety tak zwane. Bardzo ładne, w kolorze czerwonym. Tak, i ja teraz zabieram Wam stąd tableta, żeby tego nie było widać. Chowam ten uchwyt pod niego, podstawkę. I po wszystkim, po pokazaniu tego całego bałaganu, wpinamy się z powrotem w statyw. A co? I robimy brum brum. Także ja zaczynam jazdę. Tylko że zmienimy oczywiście troszeczkę ten. Zmienimy troszeczkę ustawienie, tak? Nie będziemy sobie startować stąd, tylko wystartujemy sobie stąd. Czyli tak jakbyśmy stali na stacji, czekali na pozwolenie. Oczywiście nie mam jeszcze świateł, nie mam jeszcze sygnalizacji, ale staniemy sobie na stacji, tak jakbyśmy czekali na pozwolenie na wyjazd ze stacji. O, tutaj, czyli ładnie do końca dojadę. To jeszcze nie jest start, także żeby nie było, to jeszcze nie jest start, uwaga.
Ok. I powoli, powoli, powoli. I czekamy na pozwolenie. Dobra, ładnie zahamujemy. Długie będzie hamowanie, długie. Tak, i tak będzie wyglądała lokomotywa z 5 wagonami. Jeszcze sobie tutaj miejsce zrobię, żeby się nie pochlastać przy okazji. Albo nie wywrócić, albo nie wydupić, jak kto woli. O, tak będzie wyglądać lokomotywa z 6 wagonami. Ale z tymi pasażerskimi one są troszeczkę krótsze. Z 5, przepraszam. One są troszeczkę krótsze, więc idealnie są wpasowane w cały ten tutaj peron. Żeby nie było. Dobra, to mogę dać trochę, chyba nawet wyżej. O, w ten sposób, żeby były fajne widoki. To mogę to ustawić tak, o, powiedzmy w ten sposób. I tu przekręcanko zostaje. Tak, bo będę sobie ładnie to wszystko przenosił. Najpierw zrobię jedno ujęcie, drugie i trzecie. Dobra. No to co? Można by tak powiedzieć, że ja przejechałem kółko, jest wszystko w porządku. A my zaczynamy. Także co? Startujemy.
No i można powiedzieć, że dojechaliśmy do końca. Ja już mogę sobie klapnąć na spokojnie. Także dzisiaj taki miks ujęć. Cofnę trochę skubańca. No okej, cofnięty. A dobra, już się fajnie wyłączył. Rozsprzęgnąć towar i kurczę. Rozsprzęgnąć towar i zabrać go na stację. No nie mamy jako takiego rozprzęgacza. <laughs> Więc będę musiał jakoś z tym podziałać. O, i można sobie chwilę odjechać. Dobra. Także ja zabieram tego pięknego wecia. Zobaczcie, bardzo ładny Vectron RheinCargo. Mi się podoba w cholerkę, jeszcze z głosem. W bardzo fajnej, przystępnej, kurczę, cenie dorwany. Także udało się. Ja jestem bardzo, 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 nawet bardzo zadowolony. No i taka właśnie dzisiejsza jazda ze składu. Ja na razie więcej do pokazania nie mam. Na dzień dzisiejszy wagony oczywiście zostają, bo będzie jechał jeszcze z czymś innym. Z czymś innym na 100%. Czyli tak, Vectron RheinCargo numer 1 mamy odhaczony, więc idzie na miejsce. Więc idzie do schowka. <laughs> Tak, kolejne. Kolejne, nie wiem, zobaczę, co tam było po kolei i kurczę, będziemy to uruchamiać. Także co, trzymajcie się. Takie piękne wagony. Na razie, do następnego. See ya. Nie zapomnijcie tam pisać, co myślicie o tym bałaganie całym. Na razie.